Pozostawaliście Państwo w przyjaźni z panią Izabelą Czetwertyńską. Proszę opowiedzieć może, w jakich okolicznościach poznaliście się Państwo.
No to pierwsza rzecz, przyjaźni. No na pewno, z tym, że Iza miała bardzo wielu przyjaciół, także po prostu dla nas to było jakaś nobilitacja, że uważa nas za swoich przyjaciół. Jak się poznaliśmy, trudno mi dokładnie powiedzieć. To mogło być albo w polskiej misji katolickiej, chociaż Iza chodziła raczej do francuskiego kościoła ze swoją rodziną, ale czasem bywała. Może to było w ambasadzie lub konsulacie, bo były to czasy, gdzie dość dużo się działo. Na pewno to było jeszcze na początku, za czasów pierwszego ambasadora po zmianie, którym był pan Andrzej Krzeczunowicz. Wspaniała postać. Także, no i potem już bliższa znajomość na pewno była, kiedy tworzyła się Rada Polonii Belgijskiej. Weszliśmy raz i Iza, i ja od samego początku w Radzie działaliśmy. No a potem dalszy ciąg była przez pewien czas prezesem Rady Polonii. No, połączyły nas jakieś wspólne działania, a tych działań ona miała bez liku. Oczywiście zajmowała się bardzo różnymi sprawami. Właściwie jeszcze dzisiaj sobie przypominałem, ale pytałem znajomą, która opowiadała właśnie o wspólnym działaniu dla ludzi chorych, no bo zawsze tych chorych znajduje się i ona im pomagała, ale także w różnych Innych takich sytuacjach. Z takiej wspólnej jakiejś działalności przypominam sobie właśnie pobyt, zaopiekowanie się grupą kilkunastu harcerek polskich z Wilna. Przyjechały one na odbywający się w Kolonii taki zjazd młodzieżowy, spotkanie z papieżem. I była sytuacja, że przez pewien większość tych harcerek przez kilka dni nocowały u nas, część u Izy, potem były przez kilka dni w Comblain-la-Tour, a na końcu znowu u Izy, ale w domu letnim. A dziś pamiętam, jak jej mąż i ja dwa razy chyba robiliśmy trasę samochodami, żeby to całe towarzystwo przewieźć. Z takich innych wspólnych działań, można powiedzieć, to pamiętam też zajęcie się, to związane z tą właśnie też może z chorymi, to była działalność w związku z dziećmi polskimi, które przyjeżdżały do Belgii na przeszczep wątroby. Klinika Saint-Luc w Brukseli jest jednym z centrów światowych dokonujących takich operacji i zresztą pierwszy w Europie operacja odbyła się właśnie w tym szpitalu. I jak były sytuacje, stan bardzo ciężki, gdzie w Polsce nawet już kiedy zaczęto też takie operacje wykonywać, ale często nie kwalifikowano dzieci ze względu na zbyt trudną sytuację. Wtedy te dzieci trafiały do nas, tutaj do Brukseli, tego szpitala. Była to zresztą pomoc takiej fundacja powstała w Polsce, w Krakowie, Fundacja Liver, gdzie utworzona przez człowieka, który stracił dziecko, bo nie mógł się doczekać przeszczepu, ale potem tworzył, która organizowała środki finansowe, żeby to było. No ale potrzeba było się zaopiekować na miejscu. Ja wtedy pracowałem tam w tym szpitalu, więc zdarzało się nieraz, że byłem potrzebny jako tłumacz, pomagałem. No, przy okazji zawiązaliśmy też kilka przyjaźni z ludźmi, którzy przyjeżdżali. Pamiętam też konkretnie jedno dziecko, ale było ich więcej. Pamiętam, chłopiec miał na imię Konrad, bo to często były małe dzieci, gdzie rodzina mieszkała wtedy u Izy w domu i ona się naprawdę bardzo, bardzo ciężkim stanie. Dzięki tej operacji chłopak jest już dorosłym człowiekiem, świetnie prosperującym i tak dalej.
Zresztą taka współpraca dała efekt taki jeszcze inny, mianowicie gdy, nie wiem, nie pamiętam w którym roku, ale kiedy w ramach konkursu Polak Roku w Belgii przez jakiś czas powstała taka nowa jakby konkurencja, nagroda dla kogoś, kto nie jest Polakiem, a dużo zrobił dla Polski, dla Polaków. I wtedy właśnie byliśmy oboje w kapitule tej nagrody. No i przeforsowaliśmy, że chirurg, który właśnie już, wtedy już na emeryturze, ale który w ogóle zainicjował tego typu zabiegi, którego no, znaliśmy oboje z najlepszej strony też jako człowieka, to ten tytuł otrzymał. Taki profesor Jean-Bernard Ott.
W jaki sposób spotykała pani Izabela wszystkich tych potrzebujących Polaków? Czy to była tylko działalność przy polskiej misji katolickiej i to wystarczyło?
Nie, na pewno nie. Na pewno nie. Zresztą też zajmowała się też na przykład bezdomnymi. Też właśnie, nie wiem, dowiadywała się może przez swoich znajomych, ponieważ miała bardzo szerokie kontakty w środowisku belgijskim. No przecież żyła w tym środowisku, pracowała wcześniej bardzo aktywnie. Także to właśnie potrafiła jakoś znaleźć tych ludzi, którzy potrzebują pomocy. Właśnie tu następne też w związku można jakby profilaktyka, jeśli chodzi o to, że właśnie bardzo aktywnie też działała, namawiając jeszcze w czasach, zanim Polska weszła do Unii, kiedy nawet jeszcze nie mieli wszyscy, nie wszyscy byli legalnie, żeby po prostu prowadziła akcję, żeby ubezpieczać się od wypadku, bo to widząc, ponieważ sama wcześniej pracowała w szpitalu i na pewno wiele, wiele razy spotykała się z takimi sytuacjami, chciała po prostu ludzi uchronić przed konsekwencjami potem tego. Mimo że tu właściwie to zawsze to nie było takim wielkim problemem, ale to było, ułatwiało po prostu tym ludziom, bo rzeczywiście tutaj opieka w tym czasach, nie wiem jak to teraz wygląda, wyglądała tak, że lekarze nie patrzyli, czy ktoś ma ubezpieczenie, czy nie najpierw. Dopiero potem ewentualnie próbowali jakoś to znaleźć źródła finansowania. Także to była też taka, tych pól działań było jeszcze, było dużo więcej.
Mianowicie była w pewnym momencie akcja legalizacji ludzi, którzy są na czarno, którzy są bez wizy. Wiza się już dawno skończyła, a tu siedzą i pracują. I wtedy wyszło, nie wiem, to chyba był koniec XX wieku mniej więcej, wyszedł taki, znaczy prawo, że można, taka amnestia dla tych ludzi, ale trzeba było udowodnić pobyt w najróżniejszy, przedziwny sposób. No więc ona to pomagała znaleźć ludziom właśnie sposoby pisać, napisać pismo, żeby przekonywać w ogóle, bo niektórzy się bali wystąpić, że to wtedy się ujawnią, to mogą ich wyrzucić. Także to był też następny taki sposób działalności dla potrzebujących. Potem też już wtedy jako prezes Rady Polonii całą akcję prowadziła, gdy pojawił się tam fundusz pomocy, znaczy z odszkodowań z czasów II wojny światowej. Niemcy, jakieś państwo niemieckie wypłacało odszkodowania, ale to też trzeba było przygotować odpowiednią dokumentację i to też właśnie dla tych, którzy tam cierpieli, czy w niewoli, czy w obozach, czy w pracy przymusowej, żeby załatwić im jakieś odszkodowania. Także tych pól działania było niezwykle dużo.
Więc nie koncentrowała się tylko na kobietach i dzieciach, ale właściwie pomagała każdemu.
Każdemu, tak, jak najbardziej. Jak najbardziej to było rzeczywiście działanie takie bardzo wszechstronne. A przy tym była osobą niezwykle skromną, bardzo taką naturalną. Nigdy ta, jak to można powiedzieć, ta mitra książęca jej nie przeszkadzała w niczym, żeby zająć się bardzo konkretnymi sprawami.
Gdyby miał Pan opowiedzieć o takim najczęściej przywoływanym w pamięci spotkaniu czy doświadczeniu z panią Izabelą, to co pierwsze przychodzi Panu na myśl? Co takiego było, czego nigdy Pan nie zapomni i co zawsze będzie się kojarzyło z panią Izabelą?
Pewnego dnia w kościele spotkałem znajomego, który przywiózł Jakiegoś człowieka z Polski, który zaczął opowiadać jakąś taką przedziwną, dziwną historię. Mianowicie on mieszkał w Polsce, natomiast jego żona była w Brukseli i związała się z innym mężczyzną, nie wiem, pochodzącym z Maroka, czy z jakiegoś kraju arabskiego. Natomiast on był z dwoma córkami w Polsce i z tym, że już wtedy on o tym wiedział, bo tam zresztą i rodzina była i tak dalej, więc była sprawa już o rozwód i o odebranie matce praw rodzicielskich, ale jeszcze nie skończona. I właśnie on opowiada taką historię, że ta żona z tym swoim partnerem przyjechała do Polski, odebrała dzieci, czy szkoły, czy przedszkola, w końcu zabrała, wsiadła w samochód i wyjechała. I on przyjechał tutaj do Belgii odszukać tą żonę. No, odnalazł, no ale teraz problem, jak to w ogóle załatwić. No i tak tam żeśmy razem, on dowiedział się od jej rodziny, która też była przeciwko jej, gdzie ona mieszka, więc ja miałem wtedy taki duży samochód Ford Transit, więc czatowaliśmy <laughs> razem z nim pod tym domem, ale jakoś od nas się chyba zorientowała i nie wychodziła. Tam zresztą zaczęli nas zaczepiać. To było na Molenbeeku, to jest taka dosyć dzielnica specyficzna. No i w każdym razie, no w końcu zrezygnowaliśmy, ja na drugą szedłem do pracy, więc mówię, to już koniec. No ale wyjeżdżamy, ale ponieważ jednokierunkowe ulice, coś tam, także w pewnym momencie ten człowiek woła, są, wyszły. No i tak stoją na przystanku. Więc podjechaliśmy. Starsza dziewczynka podbiegła do ojca, ja wziąłem pod pachę tą mamę z drugim dzieckiem i zawieźliśmy. Powiedziałem, to skłamałem, powiedziałem, że jestem pracownikiem konsulatu <laughs> polskiego. I zawieźliśmy na konsulat. Aha, bo wcześniej prosiliśmy, rozmawialiśmy na temat w konsulacie. Konsulat nic nie może zrobić, mogą tam owszem zawieźć, ale to mi właściwie trudno cokolwiek, ponieważ nie było jeszcze tej decyzji sądu na ten temat i tak dalej, wszystko. No w każdym razie, no i Zawiozłem do konsulatu, ja musiałem szybko już jechać do pracy, żeby się nie spóźnić. No to w każdym razie to załatwił w końcu tego samego dnia jeszcze ojciec z tymi córkami wyjechał do Polski. No ale właśnie Iza, nie wiem w jaki sposób dowiedziała się o tym, nie wiem, może coś konsulatu, więc od razu z jakimś takim, <laughs> z jakieś takie zabawki plus takie jakieś miśki czy coś, plus jakieś ubranka zorganizowała od razu. I to było wszystko kwestia tam kilku godzin, 2, 3 godzin. Także to...
A jakie było największe marzenie pani Izabeli? Czy kiedyś mówiła Państwu?
Nie, na temat jej marzeń jakoś nigdy nie mogę, tylko się domyślić, że jej marzenie to było, to znaczy tak, tak, no to może tak, że rodzina bardzo była dla niej ważna i rzeczywiście tak bliżej nie poznałem, ale tak z widzenia, no znaliśmy męża, tak, męża dobrze, bardzo, byli bardzo dobrym małżeństwem, bardzo na pewno kochającym się.
Rodzina była ważna. Męża.
Ale myślę, że ona była rzeczywiście, no, mimo że mieszkała tutaj, znalazła miejsce, ale bardzo kochała Polskę. I też i Białoruś, bo czuła się, że jest z tej Białorusi. No, to co wiem, to już ja już tylko z opowiadań jej wiem, no, te olbrzymie ilości tych transportów, najpierw do Polski, potem też na Białoruś, te ileś tych aparatów do dializy nerek, znaczy do nerek, tak, też sztucznej nerki, tak, to właśnie też pamiętam tego, też mówiła co roku, już nie wiem, tam jeden raz właśnie mówiła, tak się, że tym razem nie mogę pojechać, bo zawsze, już nie pamiętam, coś wypadło, jakaś ważna inna rzecz, bo co roku zawsze jeździła na pielgrzymkę do Lourdes pociągiem, takim specjalnym pociągiem z chorym i cały czas prowadziła dializę w tym pociągu, bo właśnie, bo to była taka pielgrzymka chorych, którą chyba Związek Maltański organizował.
Bo ona na nefrologii pracowała z chorymi.
Ona była bardzo aktywna w tym Związku Maltańskim. I tego, także to co roku jeździła właśnie tym i cały czas pracując. Także nawet czasem nie miała czasu pójść nimi tam do tego na miejsce, bo w tym czasie trzeba było przy tej aparaturze tam obsługiwać tę aparaturę.
Zająć.
Potem się w swojej pracy zawodowej wcześniej tym się zajmowała. Właśnie była specjalistką od dializ. Pracowała jako pielęgniarka. I myślę, że marzeniem było właśnie, żeby Polska była normalnym, dobrym krajem. Myślę, że to jest, bo to była na pewno taka w dobrym znaczeniu patriotką. Dzisiaj to może czasem, no nic.